Mleko matki jest bardzo zmienne na przestrzeni pierwszych miesięcy i to pierwsze, które jest wydzielane, to właśnie siara, czyli po łacinie jest to colostrum, czyli to jest taki pierwszy pokarm, który myślę, że większość z nas dostało zaraz po przyjściu na świat. Teraz bardzo się o to też dba.
Mhm.
Kiedyś zabierało się dziecko od matki, teraz bardzo się dba o to, żeby matka miała kontakt z dzieckiem zaraz po przyjściu na świat, właśnie po to, żeby nakarmić dziecko tą siarą, bo ta siara jest nazywana też taką pierwszą szczepionką, takim pierwszym zaszczepieniem tej flory prawidłowej, flory bakteryjnej w jelicie, w przewodzie pokarmowym dziecka. I my z tą siarą, czy z tym colostrum też możemy mieć styczność w kolejnych latach naszego życia, bo od lat dostępne są już suplementy właśnie z colostrum i to nie jest żadna nowość, nawet jeżeli ktoś tu i teraz usłyszał to pierwszy raz.
Mhm. Hmm.
Od lat colostrum było używane.